O, przywitał was kanarek. O, przywitał was kanarek. Cześć, jak się macie tu? Prymusek, kaktusek.
I Jazzy, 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 nie wiem.
No dobra, to już...
Co wam bardziej się podoba?
Yy, Jazz.
Dobra, może być. To już dzisiaj jest.
Zamknij się, patapianie!
Co za tyra, nie?
<laughs> No, zajebista.
Patapianie.
Jak Kacper, ty stary omówię rozpowiadał.
A to ty. No nie, ty stary spróchniały dziadzie. Jeśli...
Cicho, ba, e, pomóż mi psem, bo zaraz go będę nawalał.
Już go zabić?
E, a chodź tu.
Tu chodź, tutaj masz.
A tu? Ale tam, o, dawaj, wal go.
Będziemy go atakować.
Trzy, cztery.
Cztery.
Ło!
Gin!
Ło! Ej, drugi jest. Dawaj.
Ale gdzie?
Zamknij pizdę, bo się przypierdolę, chuju. Tak. Drugi jest na drzewie, jakiś normalny. Może spieprzył?
Mój może uciekł, no.
Może przestraszył się.
Skok! Przez pożar. No, no i spadłem.
My, może się przestraszył myślicieli.
No, czyli nas, nie?
No, fuck you.
Może będziemy płynąć tam. Hen, hen daleko.
Aha, właśnie do lądu.
I poszukamy jakiejś fajnej wyspy. O.
Ale jak później torami połączymy.
No. Znowu z jednej strony.
Dobra, płynę.
Czy umiesz tak płynąć?
Mhm.
Okej.
O, łódkę masz, kurde, zrobisz mi?
Nie mam drewna.
No na pewno masz.
Nie, nie mam.
Kradniesz?
Zobacz. Nie mam drewna.
To cofnij się.
To poczekam na ciebie tutaj.
Stój.
No to, a co ja chcę zrobić?
Ale tylko nie walnij.
Ja wiem. O, dobra. No, stój!
Cofaj się.
Dobra, ja się nie całem, bo będę tutaj stał na ten, na wodzie.
Jak się robi łódkę, bo zapomniałem.
Takie coś. Odwrócony hełm. Y, tutaj masz w tej zakładce tam y, przedostatniej.
Nie ruszaj. A wiem, wiem, wiem. Um, kurde.
Y, deski zrób. Nie masz desek. Weź wykop jeden kawałek.
Jeden?
No tutaj masz ten przecież.
To ile?
No potrzebujesz jeszcze cztery deski, bo masz jedną. Potrzeba pięć.
Ojej. Ale bida.
A weź tam przy okazji ten. A dobra, to ja się cofnę.
Cofaj się.
Na chwilę.
Zamknij się, obzwierły dziobaku.
Ciobaku. Co? Nie, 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 nie rozwala się. Jest, nie rozwaliła się. Jak się teraz wychodzi?
Czar nie rozwaliła się? No, szczęściarz. O, mam łódkę. Gra stara bitwa, frajerze.
Haha. Jestem wziąłem stejki.
Od, oddaj mi łódkę. Oddaj mi łódkę. No weź to oddaj, Boże, albo zostaw mi jedną łódkę.
A nie, nie mam siły tam jechać.
Cel jebany. No Jezu, weź.
Rób sobie.
O kurwa, dziwko. Mam?
Nie! Nie!
O, cofaj się, bo jak nie to zrobię to.
Nie, nie!
Cofnij się. Cofaj się.
Nie!
Mam wyłączyć?
Kurwa!
Mam wyłączyć?
Nie!
No to się cofnij tu.
To się cofam, bo...
Grzybowy teren. A gdzie to?
Tam...
Aha. No trochę... A w ogóle gdzie to, gdzie to się trzeba cofać tam? Cofaj. Ja pierdzielę, co za idiota.
Aaaa! Ale fart! Ale masz farta, gdybyś wyłączył, to, to bym nigdy nie nagrał.
No i dla mnie lepiej było.
Wiem, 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 wiem. Zrób sobie łódkę. A szkoda, że nie można we dwóch łódkę.
No nie?
Czekam tu na ciebie. A wuja! A! Kurwa!
Mhm.
Nie. Nie do drewna. Kurde, brakuje mi.
Mhm. Ja sobie wykopałem.
Zamknij pizdę!
Haha.
A mogłem nie iść po ciebie. Bo ty nie jest przyjaciel. E, klaśniesz, bo zaraz mu przypierdo.
Ile?
No.
Zamknij pysk, głupi kanarku, bo ci zaraz wywalę stąd.
A nie po prostu podejdź do niego albo klaśnij tutaj po tym. Lepiej podejdź, lepiej podejdź.
Bo ja zaraz... Ja tu sobie już się... No serio? No, ruszę.
Gdzie crafting?
Ja na siebie.
Kurde.
Haha. Nie ma, ja go zabrałem.
To jeden.
Ha.
No weź daj. No daj.
O Boże. Też mi się idzie łódko. A co? O Boże. Co zrób, Boże. A nie, nie starczy ci. Jednej deski to mało będzie. Chodź tu. Boże, jak ta łódka krzywo pływa.
Co tak sterujesz sterydami?
Chodź tu, bo ta, tam ci postawię na tym lądzie, tylko ją zabierz, nie?
Postaw tu. No. Łódka ci się nie spieprzy.
Nie! No ja pierdzielę. Nie mam chyba już desek nawet.
Stawisz?
O Boże. Na szczęście mam. Aha, ja zbieram deski, jakie mam tak. Ja to jestem inteligentny, nie?
Postawisz? Tak. Dobra, płyniemy.
Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie!
Ale jak połączymy, jak idziemy płyn hen daleko?
No i kit z tym, najwyżej nie połączymy.
Mieszkamy na pijonie?
Nie, on nie bez sensu. Tam same grzyby będziesz miał. I krowy grzybowe.
Wiem, wiem, wiem.
Wbijamy na nią? Dawaj. Powybijamy trochę krów, bo tam jest zawsze pełno krów. Daj, powbijamy, wbijemy tam i rozwalimy wszystkie krowy, co tam są. Rozwalam się! Dobra, nie, stój, stój! O, pięknie. Kochana łódka.
To kurde, nie mogę wyskoczyć z niej.
Czemu to nie skręca, idiotstwo? A, bo to trzeba tym.
Stój! No i się rozwaliła. Musiałam.
A ile ty masz desek?
Ja mam ponad tak.
A to dasz mi?
No, za chwilę. Są tu krowy? Dawaj, rozwalamy, yy, rozwalaj te grzyby, ja wezmę krowy, pozabijam. Spoko? Weź grzyby te duże rozwalaj, bo wtedy ci z nich grzyby wylecą.
A krowy? Gdzie są krowy?
Aha, ty, krów nie ma.
Jedna.
No jedna była, to ją już wybiłem.
No chodź. A dasz mi drewno?
O Boże, chciałem... Proszę.
Daj pół staka.
Czekaj. Proszę.
O kurde, już no.
Dostałeś kwiatka ode mnie.
Ale dasz mi drewno? To już poważnie. Już pytam.
Tutaj masz.
Dziewięć.
Masz jeszcze siedem. Dawaj, dawaj, na chwilę tutaj zamieszkamy, a sobie porozwalam grzybki w tym czasie. Dawaj, rozwalamy te, te duże grzyby, bo wtedy dostaniemy grzyby takie zwykłe i zrobimy sobie ten mis.
Ja płynę dalej. Ja płynę dalej.
No weź, dawaj, chodź tu.
No nie ma.
Zginiesz na morzu.
No i co? Tak?
No, normalnie.
No łuk. Frajer jebany z łuku będzie nawalał.
No właśnie. Dlatego dawaj tutaj zostaniemy.
Nie wiem.
I porozwalamy grzybki. Ja zrobię potem te miski i porobimy sobie zupki. A?
O, biom, biom zimowy.
No, biom zimowy tam jest.
Ale my na normalnym.
No, no, normalny będzie mieszkać. Mam już dziewięć, a ty ile masz?
Dlaczego?
Ty y, zbieraj te właśnie te, o te, co masz tutaj, te grzybki.
Tak?
Bo ja zbieram muchomorki. Mam trzynaście. Nie mam mączki kostnej.
O, spadł mi.
Weź mi daj te swoje, co masz. Te dwa. Y, masz ten crafting? Ja mam, dobra. O Boże, teraz gdzie tu, gdzie są miski, wiesz może? Gdzie tu się robi miski?
A my na biomie zimowym nawet potworów nie ma.
A włączyłeś potwory?
Tak. Nie pamiętasz co Creepera?
Mam dwanaście misek. Dasz mi te grzybki? Co masz?
Ja płynę.
No weź, chodź tutaj te grzybki, bo mówię ci, zginiesz.
Ale my gramy na perfum.
Nie, nie gramy na peaceful.
No i co, ja płynę?
Yy, z głodu umrzesz.
No i co?
Nie masz żarcia. Mam dwie zupki. Masz jedną. Tutaj leży.
Dzięki za słowo. Ci zupę jedzą, idioci.
No bo nic innego nie mam, nie? Płyniemy?
A nie, zupę jedzą. A nie da się jeść zupy. Ja płynę.
Aha.
Nie jak ty.
Masz, masz tą łódkę? Bo się zniszczyła, nie? A, będę na tyle inteligentny, to zrobię od razu trzy.
Płynę z tobą. Ja zrobię dwie.
Robią już, robią.
Weź na mnie, poczekaj, czekaj na mnie. Idzie, płyniesz na zimowy?
No, chcę pozwiedzać.
Czy gdzie jest ten zimowy? Dobra, tam.
Ja no, minę go.
Czekaj na mnie. Dobra, płynę do ciebie. Weź tam się y, trochę zatrzymaj, bo chcesz, bo ten, żeby nie było, bo potem się gdzieś zgubimy znając życie. Ale to chamsko wygląda. I wiedziałem.
Kurde.
Zakręcaj! Zakręcaj! Czemu ty często to jakoś tak buzią robisz?
No bo ja płynę, bo nie mam... Czekam. Gdzie ty jesteś?
Aha, tutaj.
Dopiero.
No.
Dobra, ja już płynę.
O Boże. Boże, nie! No i się rozwali.
Kurwa!
Ha! Jest! Żyję!
Ale dasz mi crafting?
O Boże.
Creeper!
Gdzie? To go zabij.
Kocioty. Walą tak.
No nie? No kurde, co jest z tą łódką? Jakiś zbag zbagowana łódka. Niszcz się, no. Głupia łódka. Ty no patrz. Nie mogłeś nic z nią robić. Weź ją, weź mi ją wali tą łódkę. Ja ci wtedy dam crafting.
Kurwa.
Wali tą łódkę, proszę cię. Nie mnie, łódkę.
A.
Dobra, weź mnie już nie lepiej.
Dobra, walnę ją.
O, jest. Dobra, ruszę.
No, nie poczeka na mnie, ja na ciebie czekam.
Dobra, poczekaj, już ci daję ten crafting głupi. Tylko teraz ty go zabieraj, ja mam jeszcze dwie łódki.
Ej, daj mi.
Tutaj masz. A na lodzie nie można, serio?
Na lodzie?
No na lodzie nie można postawić, patrz.
Daj, szybko, rzuć.
Czekaj, tu.
Rzuć mi.
Pokażę ci. O, dobra, można. Masz. A to sobie przy okazji też jeszcze na wszelki wypadek jedną zrobię, bo to jak to ja zająć się. Dobra. Weź, tylko zabierz ten crafting, proszę cię. Nie chcę go. Aha. Nie chcę go czwarty raz, yy, wiesz, robić. Bo się myślałem, że tutaj pająk biegnie.
Ja płynę. Idę w świat.
No, kurde, jakie to jest zbagowane gówno.
Oh yeah! Ej, patrz, to jest jakieś gówno. Plaża i zima w jednym.
Aha. No patrz, jakie to jest zbagowane. O, dobra.
O! Ale ładnie.
No Boże, ja tu się zaklinowałem, no. Weź na mnie czekaj, no.
Ty no!
Te łódki są jakieś zbagowane, gówna się obracają całe.
Już idę po ciebie. No kurde, idę po ciebie.
O, no ja pierdzie. Dobra, ja wypływam stąd.
Idę po ciebie. Jakie ty masz tempo?
No bo te łódki jakieś turnowate są.
Nie umiesz jeździć. Da.
Te łódki są jakieś do dupy. No. I patrz, a jej postawić nie mogę.
Haha! Nie, musi być wal.
No patrz.
O, widzę zombie, zombie! A, zombie, kurwa! Ej, ty już po, ponad czas jest. Zająć się.
Nie, nie jest.
Ta weź, kurde, kończymy odcinek! Aaaa, <laughs> kurwa!
No Jezus, po raz kolejny.
A!
Matko.
Dobra, kończymy, ty już po czasie jest na pewno.
Tak, na pewno. Jakiś na pewno.
dwanaście minut na szczęście. Kurde, dobra, więc komentujcie, subskrybujcie.
Żółty magiczny guziczek. Cześć.